Co powiesz na to, żebyśmy przeczytali jeden po drugim te fragmenciki
Okej, od księcia, tak?
od księcia? List słowa mnicha potwierdza, zawiera dzieje miłości i wieść o jej śmierci. Piszą tutaj, że kupił truciznę od ubogiego aptekarza. Przyszedł do grobu, by leżeć przy Julii. Gdzież ci wrogowie? Spojrzyj, Kapulecie, i ty, Monteki. Taka klątwa ściga waszą nienawiść, że niebo znalazło sposób, by miłość zabiła wam szczęście. A ja, że sporom waszym pobłażałem, straciłem krewnych dwu. Wszystkich skarano.
Bracie Monteki, podaj mi dłoń swoją. Niech to posagiem będzie mojej córki. Nie żądam więcej.
Lecz ja dam ci więcej, bowiem jej posąg wzniosę w szczerym złocie, by przed oczami Werony potomnej lśnił posąg Julii, wiernej i niezłomnej.
Przy niej niech złotem lśni Romeo młody, biedne ofiary ojców swych niezgody.
Super. Idźmy, by sprawę tę smętne rozpatrzyć, ukarać jednych, a innym przebaczyć. Posępną zgodę ten ranek nam wieści. Słońce z żałości skryło się, choć dnieje, by nie słyszano dotąd opowieści, bo nie słyszano dotąd opowieści smętnej jak Julii i Romea dzieje.
Koniec.
Słowo komentarza?
Tak, no jak najbardziej. No tutaj ja szczególnie to podkreślenie, że ta miłość zabiła szczęście, prawda? To jest taki największa chyba tragedia w tej tragedii, że największy ból tej tragedii, żeby się nie powtarzać. No bo co tak naprawdę to nam mówi? To nie jest tylko przecież tak, że te tragedie Szekspira mają wsadzone to przeznaczenie, żeby tylko i wyłącznie zbadać jakiś charakter deterministyczny życia, tylko one są nieprzypadkowe, te wzorce, które się pojawiają, tak? Szczególnie widać to w Macbecie, gdzie jakże aktualne jest takie dążenie do władzy i korupcja duszy
Przez to dążenie?
przez to dążenie aktualnego jakiegoś króla, można by powiedzieć, który popełnia po kolei coraz to gorsze czyny, mimo że nawet zaczął, można powiedzieć, w porządku. Natomiast to, co mamy tutaj, jak to się dzieje, że ta miłość kończy się tak tragicznie, że jak powinna się skończyć w normalnym wypadku. Co tutaj jest, można powiedzieć, nie tak. No i to książę stwierdza, że ta nienawiść była tak ogromna między tymi dwoma rodami, że Pociągnęła za sobą taki, nie wiem, sposób, taką dynamikę tej miłości, że ta miłość wtedy ma taki charakter, tak to właśnie wygląda. Miłość burząca zły porządek, coś takiego to jest też.
O, bardzo interesujące to, co powiedziałeś teraz. Bardzo ciekawe. To ja muszę przyznać, mam duży problem z tym fragmentem.
No.
Sposób, by miłość zabiła wam szczęście. Cały wywód księcia jest dla mnie jasny, bo mówi on właśnie tak, jak wcześniej o tym wspominałeś, o tym, że nienawiść obu rodów wywołała efekt taki, że się stało, co się stało.
Mhm. Tak.
Ale ten sam fragment, by miłość zabiła wam szczęście. Szczęście, zakładam, chodzi tutaj o przetrwanie rodu, o życie dzieci,
Tak, albo po prostu o dzieci. No.
po prostu o dzieci. Więc miłość między dziećmi sama sobie jakby odebrała to.
Tak.
Mam trochę z tym problem.
Ale z drugiej strony ostatecznie to, co się tworzy, to miasto, tak? Z postawionym posągiem tych kochanków, tak? Tworzących jakby, znowu bardzo mi się z chrześcijaństwem kojarzy, że trochę tak jak krzyż, powiedzmy, na środku, no nie wiem, że w środku miasta, czy kiedyś jak były takie miasta mniejsze, albo cały czas we wsiach to widać, kościół na środku, tak, i krzyż na szczycie wieży.
Tak.
I krzyż jako, to jest ofiara Chrystusa, a tutaj mamy ofiarę, jakby nie patrzeć, ale może troszeczkę za dużo to... No nie, no jednak w pewnym sensie to jest ofiara, tak?
Podoba mi się.
Bo oni nie chcą żyć dla siebie, więc odbierają sobie życie. Co prawda oni nie robią to po to, żeby się pogodziły te rody, tak? Nie mają takiego zamysłu, ale mimo wszystko efekt końcowy jest właśnie taki, że ostatecznie, aby pojawił się ten porządek lepszy, jakiś większy, no to coś musi wcześniej zginąć. I to jest chyba dość powszechny taki wzorzec działania miłości. Miłość jako coś, co tworzy, tak, że musi dokonać się jakaś ofiara, żeby mógł powstać jakby porządek na tym wyższym poziomie, na jakimś wyższym poziomie transcendentnym, na wyższym poziomie analizy, wyższym poziomie świętości, w zależności od tego, jakiego języka chcemy używać, nie?
Tak.
I wydaje mi się, że tu warto jest spróbować chociaż troszeczkę też powiedzieć o tym, jaka ta miłość była, no bo Ona była taka erotyczna, tak? Tak jak wcześniej rozmawialiśmy, niedojrzała, głównie tam można powiedzieć wzrokowa, co mówi też brat Wawrzyniec, że on nie kocha sercem, tylko oczami. Tak, stąd tak szybko zmienił z Rozaliny na Julię. I tak jakby to, co książę mówi, to, że ta nienawiść była tak wielkim ciężarem do wzięcia tej miłości, że też ta ofiara musiała być tak wielka. Tak ja to rozumiem. Nie wiem, czy byś się zgadzał z taką interpretacją.
Bardzo mi się podoba twoja interpretacja, dlatego uwielbiam z tobą rozmawiać. <laughs> Zawsze mi rzucasz światło na rzeczy, o których bym nie pomyślał, co bardzo cenię właśnie. Dodatkowa para oczu i uszu do analizy tekstów jest bardzo cenna. I bardzo mi się to podoba. Biedne ofiary ojców swych niezgody. No, dobre jest to, że oni na koniec się reflektują.
Tak. W zasadzie można by powiedzieć, że całkiem pozytywne zakończenie jak na tragedię.
<laughs> To prawda.
<laughs> Bo przynajmniej coś pozytywnego się wydarzyło ostatecznie, ale w sumie no w sumie nie, no tam w każdej z nich jest jakiś tam smaczek taki, coś, jakiś charakter, że jest jakaś tam cząstka nadziei, nie? Więc może jednak nie takie wyjątkowe.
Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.